More to go.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Alan Wake American Nightmare. Jak ostatnio pamiętacie, zaczęliśmy sobie oczywiście gierkę, zaczęliśmy sobie rozdział pierwszy pod tytułem Motel. A w tym odcinku oczywiście będziemy sobie kontynuować. Ostatnio skończyliśmy sobie tutaj, zdobyliśmy sobie przedmiot do ponownego napisania rzeczywistości. No dobra. Zobaczymy, jak się ze wszystkim wyrobimy też oczywiście. Możliwe, że skończymy sobie ten rozdział już w tym odcinku. O, i tam mamy stronę maszynopisu. Proszę bardzo. Podzielony.
Some of the Taken aren't protected by the darkness like their comrades.
Niektórych opętanych nie chroni mrok. Zamiast tego ich awersja do światła jest tak potężna, że dosłownie rozdzielają się na dwie połowy przy kontakcie ze silnym źródłem światła. Powstają w ten sposób dwie słabsze połówki, ale za to jest ich więcej. To bardzo niepokojący rozwój. Mroczna istota, z którą zmierzyłem się 2 lata temu, była potężna, ale nie miała aż tak dużej wyobraźni. Najwyraźniej tego samego nie można powiedzieć o panu Zgrzycie. O! Ajajaj, zmisowałem. Dobra. Podnieś akumulator.
That's everything.
The man has found the battery, but it is empty. It will need to be recharged.
Porozmawiaj z Emmą o ponownym naładowaniu akumulatora. No dobra. O, flare guna mam. Super. O, i flary.
<coughs> O, i mogę chyba w końcu to otworzyć. Mam pistolet maszynowy. Mogę sobie wymienić z pistoletu na gwoździe.
I guess it's about time I went full auto.
Ciekawe. Ciekawe, jak to będzie działać. Tutaj mamy kolejny... No, zregenerowały się zapasy. Tak, ja wiem, że to jest strona maszynopisu, droga gro. Wiecie co, bo ja się tak zastanawiam, czy to ten splitter następny będzie Hunting Mr. Scratch. Ale dobra.
I need this battery charged.
No problem. Here you go.
Thanks.
<clears throat>
Listen, I don't know what's going to happen exactly when I do this. My memory's a little hazy.
I don't even know what that means.
All I'm saying is you don't want to come anywhere near the oil field, all right? This thing could get out of hand.
In the middle of highly flammable materials. Great.
I'll do my best to contain it.
Just please don't turn out to be some kind of crazy terrorist guy, okay?
Okay, I'm gonna go now. Wish me luck.
Wait a sec, I want to ask you about something first. What did you mean with that my memory's a little hazy thing?
I had a pretty rough time coming here. It was like being caught in a tsunami. I blacked out for a while. It's hard to explain. There's a barrier of sorts that I had to break through. I was lucky to make it here with my wits as intact as they are.
So you might have brain damage, you're about to do great things with a magic piece of paper, and you came here from another dimension?
No, I'm from New York. I was just visiting another dimension.
Oh, yeah, okay. My bad.
Udaj się na pole naftowe i napisz ponownie rzeczywistość. Pamiętaj, by uzupełnienie zapasy ze skrzynki z amunicją. No właśnie to zrobiłem. Ej, no way.
Kiedy przeciwnik atakuje, możesz uniknąć ataku naciskając LB. Wow, dzięki, że mi powiedzieliście. Dziwna jakaś ta broń. Czy ja chcę zmienić na rewolwer? Chyba nie. Nie chce mi się. Na razie to jest git, no muszę się przyzwyczaić chyba po prostu. Dobra, nie wiem, czy ja nie muszę iść właśnie tutaj. Albo tutaj? A tam jest, dobra. Właśnie chciałem pójść po stronę maszynopisu. A, miałem przeczytać jeszcze. Polowanie na pana Zgrzyta.
Mr. is a twisted copy of me, powerful and dangerous. But I know.
Pan Zgrzyt jest moją wynaturzoną wersją. Jest potężny i niebezpieczny, ale wiem, że mogę z nim walczyć. Nie sądzę, aby ktokolwiek inny dał mu radę. Nikt nie rozumie, czym on jest, co reprezentuje, ani tego, że te wszystkie straszne rzeczy, jakie tu robi, nic nie znaczą w porównaniu z piekłem, jakie rozpęta na ziemi, jeśli tylko będzie mógł. Ale ja przetrwałem mroczne miejsca i odebrałem swoją lekcję. Wiem, jak sobie poradzić, jak pozostać przy zdrowych zmysłach. Kiedy świat oszalał. On jest dwa kroki przede mną, ale potrafię go znaleźć i wierzę, że umiem go powstrzymać. No, raczej nie w tej części jeszcze, Alan. Taki spoiler dla ciebie.
O Jezu, co to są za wrogowie? A... Pewnie... A, dobra, to są ci sklonowani. Fuck.
Time to make some serious changes.
Koło było na miejscu, ropa płynęła, akumulator był podłączony, a światła migały. W odtwarzaczu grała płyta. Połącz scenę ze stroną maszynopisu. Co? Uciekamy, uciekamy, Alan. Dobra, musimy wrócić do Emmy. O kurde.
Somebody! Help! They're trying to get in! Help!
I'm here! Just keep your head down!
Nie fajny ten pistolet maszynowy.
I think I hear more of them!
Yeah, I think I noticed.
Gruby.
That's the last of them. We're good.
Dobra. O, czekajcie, to są race. Nie przyuważyłem ich za pierwszym razem. Siema.
What the hell was that?
Easy. I got him. You're safe. I need you to tell me what you know about him. The guy who looks like me.
There was a party in one of the rooms. It was pretty wild. I'm not sure which room it was in.
You didn't attend.
No, I wasn't there. But it got way out of hand. Anyway, I heard that he went to the diner and there was a fight there or something. Maybe you could find out more from there. I got some keys that you could maybe use.
You just happen to have the keys, huh? Fine. I'll take a look. Stay here.
Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home.
Emma, you really want to stay here in the light.
Yeah, thanks for the advice, but I'm not sticking around. Just go already, okay?
Okej.
Are you okay?
I guess. Thanks for the help. Were those the, what do you call them? The Taken? What are they?
It's complicated. Short version, the darkness can take people over. That's why I had to destroy the oil derrick. Otherwise, they would have overrun the place.
Wow, I didn't think you'd actually do it. I mean, I didn't think it'd work. That's crazy.
Let me just try one more time at the risk of sounding like a broken record. It's bad out there. I don't want you hurt. You should stay put.
Yeah, well, you turn this place into an inferno, run around shooting things up, and play some kind of weird games with your psycho evil twin. Don't get me wrong, you're nice for a weirdo. I'm impressed as hell by all of this, but enough is enough. I seriously just want to get out of here, okay?
Mhm. Mhm. Przeszukaj knajpkę.
A poltergeist. Its existence is one of rage and hostility, and its very presence turns ordinary objects into deadly projectiles.
O cholera! Fuck!
Shit!
Dobra, kaktusa nie zbijesz, <laughs> haha. Frajer. Ej, serio, żałuję, że koszmarnego sobie nie ustawiłem. Póki co to jest wszystko tak proste, że masakra. No dobra, i tu mamy stronę maszynopisu. Zbyt dużo nóg.
The strands of webbing glistened in the beam of my flashlight, fine.
No.
The strands of webbing glistened in the beam of...
Pajęcze nitki lśniły w świetle mojej latarki. Delikatne, niemal eteryczne, były świeże i leżały prosto na mojej drodze. Wstrzymałem oddech, czekałem i nadstawiałem uszu. Nic. Ruszyłem dalej, koncentrując się na zadaniu. Powtarzałem sobie znaleźć to, czego szukam i zabierać się stąd to wszystko.
The strands of webbing glistened.
Boże. <laughs> Przez chwilę pomyślałem, że to może być prostsze, niż się wydaje. Wtedy usłyszałem tupot wielu nóg. Nie, bo no koszmarnym wydaje mi się, że dałbym radę, bo to jest od zasrania amunicji, dużo rodzajów broni tu jest. Więc wydaje mi się, że raczej dałbym radę. Aha, nie przejdziesz tędy, no tak, oczywiście. Zbyt wymagające dla ciebie, Alan. Czekajcie, ja sobie to przeładuję. No dobra. To nie jest Deer Diner, jak coś. Nie ma tu żadnych nawiązań.
The scene: traces of violence, a callous midnight snack, a room key left carelessly behind. The man recognizes the enemy's handiwork.
I think these are keys for the motel rooms. Satellite and now this? That place might be involved.
Dead Lakes. Midnight Race. Przeszukaj pokoje w hotelu. W motelu, przepraszam.
Emma Sloan was a believer in a great many things, most of which were entirely fallacious.
Co jest?
Emma Sloan, an innocent victim of his dark half. More collateral damage in the ongoing war. Damned by forces beyond her control as much as by her own actions.
Dobra, ja spierdzielam na razie. Czyli co? Emma już sobie dedła po prostu. Tak to mam rozumieć? No i gówno tu jest. O.
Damn.
Ktoś tu leży.
Michael Farabee, dead, tortured, dressed in clothes that bore the name of a local observatory. A slim lead, but solid enough. It stirs something deep in his mind. He knows where to go now.
Poczekajcie, czy ja mogę sobie tu wrócić? Mogę. Uff, całe szczęście. Myślałem, że już nie będę mógł tu wrócić. I tu mamy stronę maszynopisu, którą widzieliście, była widoczna na mapie już w poprzednim odcinku. Wypaczone lustro.
My own face peered back at me from the TV screen.
Z ekranu telewizora patrzyła na mnie moja własna twarz. Przez chwilę walczyłem z uczuciem déjà vu. Ile razy widziałem siebie w ten sposób? Wtedy pojawił się ten lekki uśmiech, który nigdy nie był tak szybki i tak naturalny na moich ustach. Ten mroczny, złośliwy błysk w oczach. Już wiedziałem, na kogo patrzę. Kiedy się cofnął, pokazując pomieszczenie, aż zaschło mi w gardle. Mogłem tylko patrzeć.
Dobra. Ty, to w takim razie w motelu jeszcze będziemy w następnym rozdziale, rozumiem. Chyba ta. Pojawia się pan Zgrzyt. Poczekajcie chwilę, bo tak sobie patrzę. Aha, okej. Wait, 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 bo jakoś się połapać nie mogę. O mój Boże. No i teraz jest dobrze. O, i to w ogóle będzie krótki odcinek. Tak, następny rozdział to my chyba nawet w jednym odcinku zrobimy. Kurde, nie wiedziałem, że to takie szybkie wszystko będzie. Mogę wejść tutaj do Emmy.
Damn it! Why didn't you listen?
Nie ma jej. Że się okaże, że ona moim bossem będzie kiedyś. Albo jeszcze w tym odcinku. No to na pewno będę potrzebować chyba więcej. <clears throat> No ale dobra. Kurde, mam nadzieję, że ten poradnik jest dobrze zrobiony. No i ten właśnie, którym się posługuję. Nie wiem, dobra. Ogarniemy, a jak nie, to się powtórzy. <laughs> Weź klucze do obserwatorium.
The observatory. Hot on the heels of the Herald of Darkness, the Champion of Light forges on to see the stars.
A ja do obserwatorium idę.
An observatory, a place for a man to witness the magnificence of the universe.
Czyli ja się wrócę do motelu, ale w jeszcze innym odcinku.
But such insights are not what the champion of light is looking for. He has come to find a weapon.
Dobra, będziemy już sobie kończyć, bo tu już raczej nic nie będzie. Znaczy no, będzie, <laughs> oczywiście, że będzie, tylko że teraz rozumiem tak, obserwatorium. I tutaj mamy 16 stron i to by mogło się zgadzać. Czyli po prostu co każdy rozdział jakaś inna miejscówka. Pewnie później będziemy przy kinie samochodowym i później jeszcze będziemy sobie wracać i do motelu, i do obserwatorium, i do kina samochodowego. Raz po raz. Dobra, ja na ten moment kończę. Rozdział jest 6. W następnym odcinku zaczniemy sobie drugi i sobie zrobimy prawdopodobnie cały w jednym odcinku, bo widzę, że rozdział jest na 25 minut, więc raczej się wyrobimy. Mi to pewnie zajmie dłużej. Ja na ten moment kończę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Alan Wake's American Nightmare.